Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda unikalny puklerz? Otóż udało mi się wydropić coś takiego w nowym sezonie Diablo 2 Resurrected Ladder 11 Hardcore. Także zobaczmy, jak to wygląda, co to jest. Pewnie część z Was wie, ale dla tych, którzy nie wiedzą. 3, 2, 1. Pelta Lunata, puklerz. Mamy tutaj 40% do szybkości blokowania, 20% do szansy na blok, większa obrona, trochę do siły, 10 do żywotności, 10 do energii. A to wszystko już na poziomie drugim, wymagana siła 12, także naprawdę jest to taka ciekawostka. A jak chcesz zobaczyć więcej ciekawostek z Diablo 2 Resurrected, wpadaj na mój kanał. Zapraszam, jest tam masę materiałów. Są omówione niszowe zestawy w Diablo, jak i te popularne, buildy postaci, poradniki, przedmioty, słowa runiczne tworzone na żywo, także wpadaj! No i życzę pomyślnej rozgrywki i dużo przyjemności z gry w sezonie 11. A jak się podobało, to jeszcze daj łapkę w górę i subskrypcję. A dla tych, co już oglądają Venix Games, to wiedzcie, że bardzo mi miło. Trzymajcie się. Na razie!